Cześć, siemanko, witam was w szerszym odcinku.
Cześć wszystkim.
Coś ogólnie mi się tu pomieszało, bo coś nas cofnęło, ale chyba już jesteśmy tu, gdzie ma być, bo coś z tym zapisem się podziało niedobrego.
No chyba nas nie zapisało do końca tak.
No, chyba tak.
Ale jedziemy. Czekaj na mnie. A to byłam ja.
Ja.
No bo tutaj tak jest, nie widzę, która jestem ja. Dobra, ty jesteś pierwszy. Pierwsza. Czekaj na mnie.
Dobra.
O! Kurde. O, czekaj, tutaj chyba.
Dobra, w lewo.
Tylko spadaj razem z nią nam ta nitka pęknie.
Dawaj, chodź, idziemy. A teraz prosto, nie?
Dobra.
Dobra.
Czekaj, to nas zabije?
Uważaj, tak.
O, zabiło nas.
Czekaj, chciałem coś ciekawego. Teraz! Idziemy, idziemy, szybko, szybko, X, X. No, nie tą stronę.
Czekaj, czekaj, wiem, tylko musiałam się cofnąć. Teraz co?
Zejdź, bo się zbieg.
Skaczemy na to? No dobra. Na to. Można schodzić, dobra. Żeby nas nie zmiotło, czekaj.
Dawaj.
3, 4. O, jest. Czekaj na mnie.
No.
A, czekaj, bo to się... To ja staję, czy ty? Dobra, ty stań.
No jest. No teraz tu się bieg. No, ja teraz idziemy. 3, 4.
A. A ja nie mogę nic zrobić. A, dobra, bo tak mnie obsługuje.
No. Ale mało.
No dobra.
Zmniejsza.
Teraz idziemy prosto.
No, trzeba szybko.
Co nas biło?
No chyba trzeba szybko. Nie wiem, jak to. Nie. A, ta, trzeba na to już.
Znowu? To co nas?
Nie wiem. To co idzie?
No wiem, tylko...
Ja wiem, co nas zbija, tylko nie wiem, jak to uniknąć.
Skoczymy. Dobra, zaraz skoczę. Czy musimy być w górze?
I szybko do kolejnego, szybko do kolejnego.
Zabiło nas? Dobra.
No szybko, szybko. Szybko musisz. Nie wiem.
A ja nie mam teraz.
Ja też nie mam, ja mam biegnięcie.
Jejku, to coś ma glitcha.
Chodź, chodź.
Dobra. Jesteśmy.
No.
Gdzieś.
O, teraz są niebieskie, nie?
No.
No!
A, przeszłyśmy, przeszłyśmy.
System failsafe deactivated.
We didn't have enough time to restore the machine, sir.
No, tam się teraz wszystko zepsuło.
Impossible!
Przeszliśmy.
We did it!
<laughs>
Come on, Zoe, grab the glitch!
Zoe, chodź, chodź.
Suck it, Rada! Come on! Yeah.
Dobra.
A. O kurde, co to?
O, jakąś moc mają? Ty masz moc.
No.
Ty, jak jakieś wróżki. Będziesz gwiazdkami sypać. Albo kwiatki. O! A, moje ten. Znaczy w twoje.
No.
Twój świat. Dlaczego tylko ciebie się ten...
Twój mój.
A ja?
Really?
To jest tak twój mój, nie?
What? I feel like we can handle any curveball Rada throws at us.
A, bo to był twój świat, no to ty tak tańczyłaś.
Tańczyłeś.
Let's not get that cocky, Super Zoe. You won't give up so easily.
No.
Maybe not, but I choose to believe.
Super.
Mhm.
What?
O, jak pięknie.
No way!
Niemożliwe.
Zoe, maybe get me up to speed?
Co to jest? Jakiś smok.
Jakiś gremlin czy coś.
So this story is based on mine and Ella's upbringing, how we grew up and
To jest smok jadki.
A on miał taki diament w tym.
overcame every obstacle together.
Sremlin.
Wasn't your shape-shifting story
Może i gremlin.
A może i sremlin.
also inspired by your sister?
No.
Yeah, we're twins.
Jesteśmy bliźniaczkami.
Oh.
Z tym gremlinem?
That makes sense.
Tak, tak.
So, what do we do now?
Ty i ten gremlin.
I need to get into character.
Dobra. Nie wczuwaj się, tak?
No, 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 no.
Cicho, bo chcę posłuchać, jak śpiewasz. A.
No, no właśnie. No, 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 no.
Janek. Dobra, dawajcie.
No, przecież ładnie śpiewam.
Kobitki gramy. Czekaj, Janek, bo coś leci jakieś jajo.
A jajko, moja bliźniaczka.
Jajo tego smoka.
To jest moja bliźniaczka.
Mhm.
Zoe, Ella, adventure lies ahead.
Woda czeka. Zabierzcie smoczy jaja.
Take the dragon eggs.
Mówiłem, że smok? No.
Jaja.
Mówiłem, że smok?
Dragon eggs.
Yeah,
Dobrze.
Smoczy jaja.
I wrote me and Ella as dragons.
A nie jakieś gremliny.
So we're doing dragons.
No można.
Can't have fantasy without dragons now, can we?
No tak, no co to za fantastyka bez smoka.
Save the world's last two dragons from extinction.
No.
No, mamy ocalić te dwa smoki, czyli te dwa jaja.
Fate lies in thy hands.
No.
That's it? No detail on the whole extinction part?
No, to ciekawe, co to będzie.
Don't worry, I know what to do.
Nie, trochę szczególików.
Grab that bag.
Będzie was wszystko chciało zjeść. Nie, żadnych szczególików.
Ach.
Coś tu będzie.
O, ktoś ma plecak. Ja mam plecak.
Okay.
Masz to plecak z jajem. No nie.
You take the Ella egg.
A, ty mi wkładasz jajo. Ty masz niebieskie, ja mam czerwone.
It's heavy. Just don't drop it.
No wkładasz mi jajo do plecaka.
Gotcha.
<laughs>
Adventure time.
Hej, przygodo, ruszamy. Rozdzielaj ta obrazy.
So, we're in a fallen kingdom of dragons, and we're here to make sure they aren't lost forever.
Idziemy do zoo. Idziemy do zoo.
Right. What happened?
War. An ancient ancestor to the first dragon family turned on his kin, and the
Dobra. Coś tu jest.
No.
conflict left the
O, jajko.
A, jaja wkładamy.
world in ruin.
Pretty dark premise, Zoe.
Dobra, dobra, dajmy B.
Ale mamy je zabrać teraz, czy co?
Whoa, that's some OG skeleton.
No, aha.
All dragons might have fallen, but their spirits linger on.
Dobra, dawaj. Jeśli... O nie, jeśli nie zrobić.
Czekaj, coś tu jest.
So, upon completion,
O Jezu!
A tam poszedłeś, dobra.
Raider's machine will eventually be able to take control of all creativity.
Żebym spadł, no ja spadłem.
Is that
No pięknie.
right?
That's what he claims. Changing storytelling forever.
Oh, and Raider will be behind the wheel of it all. No thanks.
Dobra.
Giving one company that
O.
Ja już jestem tu.
amount of power sounds like a living nightmare.
No, spoko, spoko.
Yeah, no. Let's not let that happen.
Ja to zaraz podam.
Na pazury! Skacz na pazury. Odsuń dwa gniazda.
No, spadłem.
O, no ale sobie nie skoczyłam do gniazda.
Mhm. Jak coś to ja już jestem, wiesz?
Nie, da się tam skoczyć do gniazda?
No.
To gdzie?
No mówię, że już dawno jestem. W lewo.
No dobra. I tu?
No. Tylko że ja swoje jajko dałem, a ty nie wiem, gdzie masz dać. A, bo ja ci otworzyłem, dobra, już nie. To idź.
Co mi otworzyłeś to?
No to.
O, kurde. Kurde, no.
Ja.
A, no bo się zamotałam troszkę. Czekaj.
No, teraz ty daj jajko.
Albo i nie.
Dobra.
Teraz tobie się otworzyło drugie.
Mhm. No i teraz oba jajko. Dobra, dawaj.
I możemy je zabrać, czy...
Oh, these eggs are quite useful.
Tam. No nie, może.
No. To co, stracimy te jajka?
Ile się tutaj zajmą?
A to może się musi ustawić dopiero.
No, to wątpię. Czy może jedno musi być? No, teraz ty mi potrzymasz. Ja trzymam.
Dobra. Ło! Tak na pióreczku.
No ja.
Tu jest do chwytania.
No, bo to jest inaczej strona.
Dobra, no bo się mi przetegowało. Czekaj, co ja tego?
Dawaj.
Co poszliśmy? 3, 4.
3, 4. Dobra.
I ślizgiem nie wiem, co mam zrobić potem.
No, skoczyć.
A, skoczyć!
Ja! Oj, mamo, mamo.
Dobra, teraz jajko.
No, czemu mnie wybiło z tego gniazda?
No bo nie zaskoczyłem.
Tak?
No. Dobra, chodź.
Jajco. Ja już mam też takie jak patrz, tylko twoje.
Whoa! What came out of that egg?
Dobra.
As legend has it, it's the birthplace of the first primordial dragon mother millennials ago.
Gdzie ty poszedłeś? A, w bok, dobra.
Imagine how much she needed to eat every day.
A kurde, ja zaskoczyłam sobie. Tak nie dam. O.
Znowu na raz.
So who's killing everyone?
Idź po swoim ekranie.
Long story short,
No, dobra.
Po swojej stronie.
the bad guy's called the Megalith
3, 4.
4.
sought immortality, but in his greedy pursuit, he became corrupt and war followed.
3, 4.
Bummer.
Dobra. Znowu jajka.
Mhm. No, dawaj to jajko.
Coś. O, jeden ekran.
Jedziemy.
So how does this mega what's-its-face look like?
Czekaj.
Jedzie pociąg z daleka.
The Megalith? You're about to find out.
Oj, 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 oj.
I am.
Szybciej, szybciej, gazu.
Wow, jaki smok. To taki...
There he is.
Jesus.
Fajowy.
No, straszny. Różowy, twój ulubiony kolor.
Pick up your egg!
Co? No chyba ty.
Brace yourself!
O kurczę. Rozwalił nas.
Whoa!
Dobra, dawaj.
That's some serious trouble, Zoe! Yep, and he's got a temper!
O, coś mi trafiło.
Smog, no. Z kim walczysz?
No wiem, ale...
Aha, to trzeba było poczekać. Ojej.
Why can't those pillars be more stable?
Zgniotło mnie chyba.
Ojej. To nie widać, bo nam się widok rozdziela, nie?
Jezus, no! No.
Bo jak jeden jest bliżej czy coś, to...
Dobra, gdzie będziemy?
No tak, jak ten widok.
Wiem właśnie.
Nie widać, nie?
Ja nie wiem, gdzie jestem. Nie sięgła mi, kurde.
No, to już.
Ty nie kumam tego tak.
To jak no po prostu trzeba iść, nie?
No ja wiem, tylko...
Tylko że się widok oddala i
Szybko, szybko. Potem nie widać, gdzie to jest.
A, Nie możesz pierwszy, bo mi zwalasz ten. Otwieraj nie
Przecież nie mogłam czekać.
Mogę.
No wiem, ale wiesz, jak tu się gra, że lecisz szybko, szybko.
No nie, no, mamuś, no. No tak.
No nie dam rady czekać, no to się zbijesz i będziesz...
Ale ja nie mogę się zaraz bić, tak lepiej.
Dobra.
Ja muszę czekać, dopóki ty się zabijesz.
No to dobra, no to przejdę i będziesz tam koło mnie.
Fajna gra.
Ojejku, no kawałek.
A ja będę się pierwszy, ty będę się dobra.
I teraz zrobiłeś po złości. No ale dobra.
No nie, biegłem po prostu szybko. Dobra. Już spoko. No i się udało.
Jesteś. Schowane. Schowani.
No i co, nie widzisz nas? Ha, ha, ha.
No poczekaj zaraz. Ci zionie ogniem czy czymś tam.
Na pewno. Chyba lawa. La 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 lawa. Ci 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 chicken.
No i co teraz?
No i co, na razie. Na razie.
Odleciał? Tak łatwo wydał za wygraną?
Na razie na gazie. Ej, słuchaj, to powiedziałem na razie na gazie, nie? A on tak sobie bierze butlę i na gazie leci. Tak sobie gazem w ziemię i puu, i to tak odbija gaz.
Przynajmniej na razie.
Czy albo pierdem się tak odbija. <laughs> Pierdzi w ziemię i tak go
Did you have to make it so massive?
Czekaj.
wybija.
You could have chilled with scale. Well, in my defense, if something's gonna hunt
No, wszystko wielkie musisz robić.
Większego się nie dało?
dragons, it needs to be big.
No w sumie się dało, ale mi się nie chciało rysować, wiesz?
I don't get it, though. If you like dragons.
<laughs>
Love dragons.
Kochasz smoki?
Love dragons.
Ja? No nie wiem.
Why make them extinct?
A wiesz, że podobno wyginęły smoki, nie?
What's the angle?
Wiesz czemu?
No.
Nie dlatego, że meteoryt spadł z nieba, tylko Nokia 3310 spadła z nieba podobno.
Growing up, sometimes it felt like it was just me and Ella against the entire world.
O!
<laughs> Niezły żarcik, nie?
But as twins, we always have each other's backs.
Za duża różnica czasu nas dzieli, żebym rozumiała twoje żarty.
Nie znasz Nokia 3310?
Must be nice to have backup.
Jasiu, ja znam, ale ty nie znasz.
Yeah.
Jak o 16:30 wpiszesz, jak rozwalić Nokia 3310, to o 16:35 wpiszesz, jak naprawić młotek <laughs> do
Yeah. And that's the core to this story. Facing life's adversity, no matter the
No.
Google'a.
scale, together.
Ale zdajesz sobie sprawę, że żartując nie wiesz, o co
<laughs>
Still think you could have made that thing smaller.
chodzi? Nie znałeś nigdy, że...
No wiem, bo Nokia 3310 już prawie niezniszczalna, ale żeby ją
No.
At least now you know what
zniszczyć?
Widziałeś ją kiedyś?
we're up against.
Tak.
No.
Żeby ją zniszczyć.
Yeah, but
Miałeś ją kiedyś?
Tak.
Can't see how we possibly
Miałeś kiedyś Nokię.
Tak.
stand a chance against that thing.
Na żywo miałem, no.
oh, we'll have
Gdzie?
Mój kolega, jego też fascynują takie stare rzeczy, kupił sobie starą Nokia 3310 i przyniósł do szkoły.
some proper backup. Don't you worry. Where's a bazooka when you need one?
Dobrze. Tu się zrobił jakiś ten.
Ale w sumie Nokia 3310 da się rozwalić, wystarczy wyciągnąć baterię i puknąć chyba w lewy górny róg, czy w któryś i wtedy się rozwali.
Dobra.
To jest jeden sposób, ale bez baterii.
Dobrze.
A, idzie prąd, to jest coś takiego jak w It Takes Two, pamiętasz? No i ja muszę przejść tu.
No i co teraz? No ja tu dałam.
I ja teraz dalej.
Rozumiesz? Nie powiesz, jak prąd przekłada do tej wypłyć to.
No. No wiem.
No. No to ustaw się. No to ty idziesz tam, a kto zrobi drugie?
No ty.
Czy ja muszę dwa zrobić, a ty później dalej?
No. No ty zdążysz, a potem nie zdążymy tu dojść.
No nie, nie zdążam.
No to co, potem ktoś tam mamy zdążyć? To ty, czyli ty musisz lecieć, tak?
No ty.
No.
Ty musisz. Albo ja.
No nie, jak ja... No czekaj, no to ja wracam, tak?
Pa. Patrz, po ile mi to czasu zajmuje. Ja zdążam dolecieć, ale nie zdążam jajko włożyć.
A nie, myślałam, że przeskoczę.
Dobra, no to ustaw się.
Dobra, i ty musisz zdążyć. A tu jest ten, do chwytania, to ci może gdzieś przerzuci.
I ja muszę zdążyć na tamto, a ty jeszcze na kolejne, rozumiesz?
O Jezu.
No, przecież to jest łatwe. Pamiętasz, jak prąd robiliśmy.
Już?
Mhm. A przyszedł do ciebie prąd?
Nie, wracaj, wracaj.
Ja! No. Dopiero jak przyjdzie prąd, to cię puści. Jajko. To cię samo puści, wiesz?
Aha, samo mnie opuści. O.
Doleciałem, a nie zdążyłem jajka dać. No to nie wiem.
Wracamy? To ja tego...
Nie zdążyłem tak, no nie da się tak szybko.
No da się.
No to zrób. Może ty nam masz lecieć.
No nie, na pewno ty. No przecież zanim ja... Bo ja nie widzę, kiedy mnie ten prąd opuszcza. Nie na to.
Na to, nic się nie bój. Jest, zdążyłem. Jest, zdążyłem.
A ja nie zdążyłam.
A, dobra. Nie zdziwiło mnie to.
Czekaj jeszcze.
Dobra. Dobra. Dobra, o kurde, coś się ścięło na chwilę, ale dobra, już jest.
Nie, czekaj.
No, poczekaj, no.
Czyli ja muszę iść, czekaj.
Daj jajko.
I potem, dobra, wiem.
No musisz iść tam dalej, na moje i jeszcze dalej. Dobra, daję jajko. I lecę szybko. A już mam plan, trzeba jednak na to. Patrz, cyk. Jest, mam. A ty też się miałeś wybić tamtym.
Kurde, Fimel, nie dam rady, no.
No ty się masz wybić tym, co ja.
Nie tym, co ty?
No, mamuś, popatrz. Patrz, popatrz się na mój monitor. Patrz, jesteś tutaj, nie?
Czy... No.
Patrz, bierzesz jajko. Aha, bo ty jesteś dalej, czekaj.
No.
No to i tak nic, no to patrz.
No bierzesz jajko. No to tu leciałam, tylko spadłam.
Bierzesz jajko, bierzesz.
No to tak leciałam.
No, to jest łatwe.
Tylko spadłam.
Później patrz, lecisz tu.
To potem tyle. A ja... No to ja...
Cyk.
To widzisz, że ja tam dolecę?
A to musi być w dwójkę. To będzie się w dwójkę, no to jest łatwe, mamu.
O Jezus. Dobra. Dobra. Nie przejdziemy tego.
No, jeszcze już muszę być, bo już nie mam jajka, czyli no.
No miałbyś tam, no i tak tam biorę.
No, nie da się wrzucić, ale spoko.
Dobra, daj jajko. Cyk. Cyk. Nie przejdziesz na to jajko.
Kurde, nie zdążę. Ja nie wiem, gdzie ja mam...
Ale mamuś, to tutaj! No chodź, no, pokazywałem ci to przed chwilą. To co ty robiłaś?
Gdzie?
Co ty robiłaś, jak ci pokazywałem?
No, spałam chyba. Gdzie mam dać?
Mamo.
Tu?
No nie! No chodź, obróć się. Do góry. Przecież masz deski zrobione, patrz. Tam jest RB.
A, to czekaj, tu muszę iść, a ja tam szłam.
Przecież masz deseczki zrobione.
A, dobra.
A, A, R, B.
Dobra, dobra, kumam.
Nie da się wbić. Dobra.
Da się, ty popatrz.
No tak naprawdę to szybciej będzie się zbić. No. O, i szybciej jest się zbić.
Dobra. Czyli tam i tam. Dobra, 3, 4, start. Może się uda.
No, miałem teraz słabo przejść. A, co?
Kurde. Czyli muszę wracać, tak? Bo się nie da.
Nie, nie musisz. No mamo. To trochę takie logiczne.
Tak?
Dobra, dawaj, no.
Dobra, logika nasza troszkę kuleje.
To chyba twoje.
<laughs> Może też.
To chyba ty. Dawaj.
Kurde.
No przecież to jest tak łatwe.
Nie, nie, ja już się pomyliłam.
Nie no, robimy cię.
Dobra.
Dobra, chyba się udało.
Jesteśmy.
Daliśmy te jajka, chyba się udało.
Były dwie próby.
Mhm. No dobra, chodź.
Oż ty, nie trafiłam w kamień.
Są skorupy z jajka.
No.
Nie ma tu bicia?
Welcome to the Cave of Cradles.
Nie ma.
You're saying it like I should know what it means.
Dobra.
Just place your egg down there, and you'll see.
Right.
Dobra.
Na te kamienie czy coś tam.
Mhm. Patrzę, czy tu gdzieś są jeszcze jakiegoś glitcha, ale chyba nie ma.
O zanurzyłam się.
Dobra, dawaj.
Jajcyska.
No nic tu już nie ma innego poza tym.
Ty, wyklują się skorupy?
Check this out.
Znaczy ze skorupy te smoki?
Mhm. No, trzeba zobaczymy, co to będzie. Czy się wykryje? Dobra, myślę, że się zapiszę i będziemy kończyć.
Hey there, little one.
O, maluchy!
Welcome to the world.
Małe smoczki.
Będziemy się teraz nosić smoki?
Come here.
No.
I go ugryzie. Ją ugryzie.
Oh, aren't you the cutest?
Koniec. No język ci pokazał. Mi znaczy się.
Hop in. Come on. That's it.
Chodź do kosteczka.
Ja też go mam wziąć? A mi język pokazał.
Mio?
Can't believe I'm agreeing to this.
Złaź.
Ble. Ogonka sobie nie wystawił, tak jak twój.
No widzisz.
Stop licking.
A mój jest jakiś taki do żarty.
Aw, I think she likes you.
<laughs>
Lubi cię.
Rely on thy dragons to make your way to the next temple.
Niech smoki poprowadzą nas do kolejnej świątyni.
This way. I said no licking.
Liże mnie, fuj!
On cię się lubi. O, będziemy gondolą płynąć.
Get on. I'll push us out.
O, taka to gondola, że u.
<laughs>
Where are we going?
Wiosłuj, wiosłuj.
Down the river. Here we go.
Fajnie będzie z tymi smokami.
I lecimy. Fajnie, bo jakbyśmy na smokach lecili.
Zapisywanie? Czy będzie zapisywanie, czy nie będzie? Będzie się zapisywanie. A i dalej. Dobra, czy będziemy płynąć łódką? O, musimy wiosłować. <clears throat> Ale to już w kolejnym odcinku.
Na razie.
Także no to co, w kolejnym odcinku będziemy wiosłować. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Także do kolejnego odcinka. Na razie.